Nie za duży, ale maleńki. To dzisiaj malutkie biorą, nie?
Te.
To którego dzisiaj dziadziuś wyciągnął?
Drugiego.
No zaraz cię kopnę w dupę. Przyznaj się, piąty, gościu. Piąty dzisiaj.
Na woblerka ciampel.
Szczypczyki.
Ciampelek.
Ojej. Jezu, te szczypce na jakichś tutaj sznurkach macie. Ups. O. Ups. Czekaj, bo to się zaplątało.
Ale masz piękną mordę.
O, taki zawodniczy. Szybki zawodniczy. No, gościu. Tam. Po dziadka. No, no. No, no, no. No. Ale wystraszony bidak. No, no, no. I co, młody człowieku? 5 do 2.
Eee.
5 do 2.
Spokojnie, pójdziemy na następne główki, zobaczcie, jak będę łapał. Dobra, kończymy filmowanie.